Aby zweryfikować poprawność usługi WMS, wchodzimy na stronę geoportal.gov.pl, rozwijamy zakładkę Rejestry i wybieramy opcję Ewidencja zbiorów i usług. Klikamy w link Ewidencja zbiorów i usług danych przestrzennych. W głównym panelu wybieramy typ jednostki, np. gminę. Wpisujemy nazwę szukanej jednostki. Wybieramy temat, dla którego chcemy znaleźć usługi sieciowe, np. zagospodarowanie przestrzenne. Wybieramy usługę Usługa przeglądania. Klikamy przycisk Filtruj. Pojawią się wyniki spełniające nasze kryteria. Kopiujemy adres usługi sieciowej interesującego nas zbioru. Po skopiowaniu linku przechodzimy na Geoportal Krajowy na stronie geoportal.gov.pl. Korzystając z przycisku nad panelem Zawartość mapy, klikamy zakładkę Dodaj nową usługę. W miejscu adresu usługi wklejamy wcześniej skopiowany adres i łączymy portal z usługą. Wybieramy warstwy, które chcemy dodać do mapy. Klikamy przycisk Dodaj. W tym momencie na mapie został dodany zgeoreferowany raster zawierający informacje zbioru danych przestrzennych. Aby sprawdzić dane, klikamy lewym przyciskiem myszy na raster. Wybieramy interesującą nas warstwę, a w tabeli pokażą się informacje zbioru danych przestrzennych określone rozporządzeniem Ministra Rozwoju, Pracy i Technologii z dnia 26 października. Innym sposobem weryfikacji poprawności usługi WMS jest korzystanie m.in. z wyszukiwarki Inspire Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska. W wyszukiwarce wpisujemy GIOŚ GeoNetwork i klikamy w pierwszy link. Przechodzimy do zakładki Mapa, a pierwszym przyciskiem z prawej strony dodajemy warstwę. Przechodzimy do zakładki Usługi. W polu WMS dodajemy wcześniej skopiowany link z ewidencji zbiorów i usług danych przestrzennych. Portal połączy się z bazą danych i zwróci nam wyniki warstw, które możemy dodać do mapy. Po dodaniu warstwy pojawi się ona w formie zgeoreferowanego rastra na mapie. Po kliknięciu na niego lewym przyciskiem myszy otworzy nam się tabela atrybutów zawierająca informacje zbioru danych przestrzennych określonych rozporządzeniem Ministra Rozwoju, Pracy i Technologii z dnia 26 października.
Jednym z sygnałów, które przesyła nam serwer, mówiących o niepoprawności usług sieciowych, są charakterystyczne komunikaty pojawiające się w lewym górnym rogu.